Energetyka czwartku dzisiejszego dnia. Sprawdźmy, jak nam służyć będzie. Wybierz jedną z dwóch kart i jedno tło. Jedyneczka, dwójeczka. Zatrzymajcie filmik, która karta Wam bardziej odpowiada, czy ta, czy ta druga. Jeżeli wybraliście, to już odkrywam, jeżeli jest to pierwsza karta. Hmm. Mieczowo, spotykacie na swojej drodze mężczyznę, który na pewno wie, czego chce, odpowiedzialny, władczy i pewny siebie. Super. Wy też możecie być taką energetyką. Macie wokół siebie też przyjaciela, który może mądrze Wam podpowiadać w sprawach, które są dla Was ważne. W relacjach bym troszkę stonowała, bo w relacjach odcinasz się, uwaga, odcinasz się od drugiej połówki, od przyjaciół. Czy jest to, czy jest to właściwe? Nie mnie oceniać, może akurat tego potrzebujesz, ale miej na to uwagę, że jesteś zbyt chłodny dla drugiej strony, dla drugiej połówki. Jeżeli wybrałeś, wybrałeś drugą kartę. Hmm. Piękne możliwości, pomysłowości, seksualności, różnorodności, więc działaj, bo pełna ekspresja w tobie drzemie. <laughs> Wykorzystuj tą energetykę tych twoich pomysłów, przeobraź to w działanie teraz. Tą swoją ekspresję przełóż na pokonywanie, na zdobywanie, na osiąganie. Też dużo seksualności w tobie dzisiejszego dnia, więc pięknie. Pożądania, dwie karty i tło do całej tej situation, która gdzieś Wam dość, którą doświadczacie. Płyń na fali, <laughs> współpracuj. Uwaga tylko na mandaty. A tak piękny, cudowny czas w połączeniu tych dwóch kart. Bardzo mądrze i do przodu brniesz, tylko uważaj, żeby nie poranić drugiej osoby, która razem z Tobą płynie na tym statku, która razem z Tobą Cię tutaj wspiera i Ci pomaga, współdziała, ale mądrze i do przodu razem wspólnie możecie osiągnąć ten cel. W tym przypadku seksualności więcej, yy, możliwości, takiego flow, razem, wspólnie. I takiego dnia Wam również życzy eZojka. Pozdrawiam.